Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Akademii WOSu, w którym przygotowujemy Was do matury z wiedzy o społeczeństwie. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić do tematu okno Overtona. Jest to po części kontynuacja koncepcji komór echa i baniek informacyjnych z ostatniego odcinka. Znowuż będziemy mówić o społeczeństwie informacyjnym, o tym, jak politycy zarządzają swoimi wypowiedziami, czyli znowu będzie troszkę bardziej o polityce niż o takiej teorii socjologicznej. Na taką teorię ściśle socjologiczną zapraszam Was w kolejnym odcinku, gdzie opowiem o teorii dramaturgicznej, czyli takiej chyba najbardziej zgrabnej teorii, która stosuje bardzo intuicyjne słownictwo i jest idealna do opisywania e, sytuacji mikrospołecznych. Bardzo Was zachęcam do kolejnego odcinka już teraz, ponieważ dzięki temu nie tylko lepiej przygotujecie się do matury z wiedzy o społeczeństwie, ale być może zabłyśniecie wśród swoich znajomych też taką ambitną, fajną analizą tego, co się dzieje w sytuacjach mikrospołecznych, w małych grupach społecznych. Jest to teoria bardzo użyteczna w takim codziennym życiu i dość zabawna, także obserwujcie. Natomiast zanim przejdę do tematu okna Overtona, to jeszcze przypomnę, skąd mój pomysł na wykłady socjologiczne. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego odcinka, to być może nie pamiętacie, dlaczego taki, taka seria powstaje. Powstaje ona jako reakcja na zmiany na maturze, na to, co zaczynają od Was wymagać na maturze. Przypomnę, że osiemdziesiąt procent punktów, jakie jesteście w stanie zdobyć na maturze, to punkty, które wynikają z wypowiedzi pisemnych, z jakichś argumentów, z analizy danych źródłowych, tekstów. Wszystko wynika z waszej kreatywności, która musi być poparta oczywiście wiedzą, ale jestem przekonany, że wiedzę przekazujemy wam w naszych kursach maturalnych. Mam nadzieję, że większość z was z nich korzysta, bo jest to kluczowa rzecz, żeby opanować wszystkie wymagania C K E dotyczące wiedzy. To jest pierwszy krok. Drugim krokiem jest umiejętność dobrego przekazania tej wiedzy, zdolności analityczne, zdolności argumentacyjne, które właśnie tutaj szkolimy. Swoją drogą, jeżeli znacie jakieś fajne koncepcje takie hasłowe, takie jak wam opowiadałem o typie idealnym, o płocie Chestertona, dzisiaj o oknie Overtona i tak dalej, i chcielibyście, żebym o nim opowiedział, to możecie napisać w komentarzu i ja przygotuję odpowiedni odcinek. Oczywiście po, po teorii dramaturgicznej, którą już zapowiedziałem. Natomiast dzisiaj okno Overtona. Okno Overtona Jest to taka koncepcja, która odpowiada nam na pytanie, co w społeczeństwie jest normalne, co jest akceptowalne i co znajduje się w takich granicach społecznego zrozumienia, szacunku i tak dalej. Na czym dokładnie polega okno Overtona? Wyobraźmy sobie jakieś spektrum. Spektrum opinii na temat ważnego sporu światopoglądowego. Może to być temat pomocy społecznej, pomocy socjalnej, to znaczy danin socjalnych, jakie państwo może dawać dla, dla, dla biednych. Tak? Będziemy mieli jakieś dwie skrajności. Jedną skrajnością będzie komunizm, gdzie w ogóle będziemy mieli podział tych dóbr w taki sposób, że każdy dostaje według swoich potrzeb i wszyscy muszą się na to zrzucać, tak? Brak własności prywatnej i taka pełna działalność państwa w kwestii wypłacania, tak? To będzie jedna skrajność. Drugą skrajnością będzie na przykład anarchokapitalizm, czyli totalny brak jakiejkolwiek pomocy społecznej od strony państwa. Państwo jest minimalne, a w przypadku anarchokapitalizmu właściwie państwo nie istnieje. Wszystkie pieniądze, które jesteśmy w stanie zdobyć, są zdobywane ciężką pracą. Nie ma żadnych świadczeń socjalnych, nie ma żadnych osiemset plusów i tak dalej, pomocy dla bezrobotnych. To by były takie dwie skrajności. I one tworzą pewne spektrum. Spektrum opinii na temat danin społecznych, danin w formie pomocy jakiegoś państwa na rzecz swoich obywateli. I teraz okno Overtona to jest zakres opinii znajdujących się na tym spektrum, które są w danym społeczeństwie akceptowalne. Tak? W naszym polskim społeczeństwie nikt nie zaakceptuje argumentacji komunistycznej. Tak samo nikt nie zaakceptuje, albo bardzo mały procent ludzi zaakceptuje, ale ogólnie e, opinia publiczna będzie się dystansować e, wobec e, koncepcji anarchokapitalistycznych. To okno Overtona rozpięte jest e, mniej więcej na środku, tak? Czyli jesteśmy zwolennikami danin społecznych, ale niezbyt wysokiej wartości, nie jesteśmy zwolennikami zbyt wysokich podatków dla osób też lepiej zarabiających. Zatem to okno Overtona jest gdzieś mniej więcej po środku. Okno Overtona jest rozpięte na tym spektrum. Może być ono szerokie lub wąskie. To znaczy w przypadku wąskiego będziemy akceptować tylko jakiś mały fragment opinii na dany temat. Jeżeli będzie ono szerokie, no to opinia społeczna będzie bardziej, powiedzmy, tolerancyjna i akceptująca różnorodność opinii na dany temat. Może być ono również Mocniej przesunięte na prawą stronę lub na lewą stronę. O, nasze okno Overtona może akceptować raczej opinie bliższe anarchokapitalizmowi niż komunizmowi oraz na odwrót. Okno Overtona opisuje zakres idei, które są politycznie akceptowane w danym momencie. To zawsze dzieje się w jakimś konkretnej sytuacji społecznej, w konkretnym społeczeństwie, w konkretnym czasie. A przesuwa się okno Overtona w miarę zmian społecznych. Na przykład debata nad modelem rodzin, tak? Czy chcemy mieć tradycyjny model rodziny, czy nowoczesny? Patriarchalny, czy raczej egalitarny? No i możemy zauważyć, że to okno Overtona sto lat temu było wąskie i przesunięte bardzo w stronę tego tradycyjnego modelu rodziny, patriarchalnego. Jakby w społeczeństwie było tylko to akceptowalne. W miarę postępu społecznego, liberalizacji, demokratyzacji, wyrównywania tych życiowych szans i pozycji, okno Overtona zaczęło się rozszerzać w lewą stronę, w stronę bardziej postępową, a następnie przesuwać w ogóle w tą stronę. I dzisiaj zwolennicy takiego twardego, tradycjonalnego patriarchatu są na zupełnym ekstremum. Wydają nam się totalnymi, skrajnymi konserwatystami. Podczas kiedy jeszcze sto lat temu, kiedy to okno Overtona było w ich okolicach, byli normalnymi członkami społeczeństwa. I teraz jak politycy wykorzystują okno Overtona? Zauważcie, że okno Overtona ma duży sens dla polityków, ponieważ mogą oni zarządzać odpowiednio opiniami publicznymi, przesuwać je, rozszerzać, zwężać po to, aby lepiej promować swój program polityczny. I teraz jak to działa? Powiem to na przykładzie działalności na przykład Sylwii Spurek, aktywistki takiej lewicowej, proaborcyjnej, która działała na rzecz właśnie popularyzacji aborcji. I tak, to był sam początek debaty na temat aborcji, tej, tej najnowszej debaty po e, zmianach PiSu, po zniszczeniu tej ustawy aborcyjnej, e, która dopuszczała trzy m, przypadki, w których aborcja jest w Polsce legalna. E, wtedy rozpoczęła się debata i okno Overtona zaczęło szaleć. E, wcześniej e, tylko takie centrystyczne opinie były popularne. Dzisiaj okno Overtona w tej kwestii jest bardzo poszerzone, ponieważ w społeczeństwie istnieją opinie o skrajnym, skrajnej liberalizacji prawa aborcyjnego albo o penalizacji prawa aborcyjnego, także mamy to okno Overtona szerokie. Natomiast jak się ono przesuwało i jaka była rola polityków i aktorów społecznych istotnych w tym przesuwaniu?
Otóż Sylwia Spurek zasłynęła z takiego hasła: aborcja jest okej. Jakby aborcja jest czymś dobrym, czymś, czymś, czymś w porządku, czymś e, nawet nie neutralnym, ale takim e, w miarę pożądanym. Jest okej, po prostu. E, bardzo słynne e, hasło swego czasu. E, I teraz było to hasło jawnie wychodzące poza okno Overtona akceptowalnych społecznie wypowiedzi. Bardzo daleko w tą lewą stronę, powiedzmy. I teraz po co coś takiego robić? Po co dawać takie skrajne hasła? Otóż zauważcie, jeżeli damy skrajne hasło, które wychodzi bardzo mocno poza okno Overtona, ale zyskuje ono jakąś moc medialną, jakąś popularność, to to hasło dalej pozostaje skrajne, ale otwiera pole na przesuwanie okna Overtona, bo przy tak skrajnej opinii, opinie mniej skrajne stają się bardziej akceptowalne. Tak? Czyli jeżeli, wracając do przykładu debaty pomiędzy anarchokapitalizmem a komunizmem, jeżeli ja powiem wszystkim według ich potrzeby należy rozdawać, należy usunąć własność prywatną, to być może zostanę uznany za wariata i za kogoś, kto, kto nie powinien się wypowiadać, ale koncepcje takie socjalistyczne, bardziej umiarkowane, będą wydawały się wtedy bardziej atrakcyjne. To, to, to się nazywa taki efekt zakotwiczenia. Jeżeli zaprogramujemy ludzkie umysły na myślenie o jakiejś skrajności, to w łatwiejszy sposób będą oni przyjmować stanowiska zbliżone do tej skrajności, ale nie będące tą skrajnością samą w sobie. Tak? Efekt zakotwiczenia. Dlatego duża część działalności politycznej to nie jest mówienie o realnych opiniach, o realnych problemach. W dużej mierze działalność polityczna to jest przesuwanie okna Overtona. Po to, żeby manipulować naszymi opiniami, żeby dostosować to okno Overtona do tego, żeby było ono jak najbardziej korzystne dla danej idei. I teraz, kiedy słuchacie polityków, w ogóle polecam nie wierzyć w to, co mówią politycy, bo to nawet nie jest ich opinia. Działalność polityczna, działalność taka aktywistyczna bardzo często opiera się na skandalu, opiera się na jakichś kontrowersyjnych opiniach, takich opiniach, których ci, którzy ci ludzie nawet ich nie mają, ale wiedzą, że jeżeli je wypowiedzą, to przesuną to okno Overtona i doprowadzą do tego, że akceptowalne staną się inne pozycje, a inne zostaną uznane za skrajne. Także okno Overtona pozwala normalizować stwierdzenia, które wcześniej były uznawane za skrajne, dzięki temu, że postulujemy jeszcze bardziej skrajne niż skrajne. <laughs> I, i w taki sposób działa ta koncepcja. Mam nadzieję, że spodobała się Wam ona, że uzupełniła ona tą wizję społeczeństwa nowoczesnego, społeczeństwa informacyjnego w połączeniu z bańkami informacyjnymi. Okno Overtona daje nam bardzo dobry wgląd na to, jak funkcjonuje współczesna debata publiczna i dlaczego mamy do czynienia z taką działalnością intensywnie aktywistyczną zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.